Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj zaprezentuję Wam Lost Vape Centaurus Quest BF Squonk. W naszym modzie mamy chip Quest 2.0 od Lost Vape. Mamy oznaczenie, że jest leak proof, czyli nie wycieka. Jedna jest squonkowa, a druga jest po prostu do przechowywania likwidu. Obie mają 9,5 ml pojemności, 100 W maksymalnej mocy i kompatybilność z bateriami 21700, 20700 i 18650. W zestawie dostajemy nasz modzik, 9,5 ml buteleczkę, mamy ich dwie, mimo że tu jest napisane, że jest jedna. Dostajemy adapter do baterii 18650, kabel typu C, instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną. Mamy tutaj do zdrapania, żeby zweryfikować oryginalność naszego produktu. Otworzymy sobie naszego Lost Vape'a w kolorze Gunmetal Ukiran Leather. Mamy logo Lost Vape. Wita nas instrukcja obsługi z kartą gwarancyjną, tak jak było napisane. Wszystko opisane. Mamy w naszym modzie port typu C, który pozwala na szybkie ładowanie. Wyjmujemy sobie naszego modzika. Tak on się prezentuje, jest według mnie przecudowny, jest prześliczny. Mamy trzy przyciski plus, select i minus. No i port ładowania USB typu C Fire Button. Mamy naszą squonkową buteleczkę. Tak tutaj się prezentuje. Gwint 510. Mamy wejście na akumulator. Do zalewania tą buteleczkę się wyciąga w ten sposób. Jak widzicie, ona jest zalana, mimo wszystko nic tutaj z niej nie cieknie. Tak się prezentuje. Wsuwamy ją sobie z powrotem. Mamy też tą buteleczkę, która była określona jako storage, czyli po prostu magazyn dla naszego liquidu, również możemy ją zalewać. I jeżeli mamy naszego dripperka, po prostu sobie zalewamy właśnie z tej buteleczki. No i ona też może wejść zamiast tej butelki. W zestawie też otrzymujemy adapter do akumulatora 18650, no i ten kabel ładowania. Nie będę Wam już tego pokazywał. Odpalamy pięcioklikiem nasz modzik Lost Vape. I tu jest bardzo fajnie, jak widzicie, mimo że nie mam nic nakręconego, szczytuję oporność grzałki, no której tutaj nie ma, bo on zapamiętuje, nie pyta się co chwilę, czy to jest nowa grzałka, tylko po prostu zapamiętuje. Jak sobie teraz wkręcimy dripperka, oczywiście mam zamontowany squonkowy pin.
I z racji, że było wcześniej zamontowany właśnie ten dripper, no to nawet nie pyta, czy to nowa grzałka, bo po prostu rozpoznał, że to jest ta sama. Przejdziemy sobie szybko po menu. Mamy tryb mocy, bypass, tryb voltów, VPC, kontrola temperatury dla niklu, tytanu i stali. No i wracamy do mocy. Możemy zmieniać waty. Jak mówiłem, jest do 100 watów. Mamy tryby trzech użytkowników. Sobie wam to pokażę. Trzech użytkowników możemy mieć. Mamy tryb nagrzewania, soft, normal i hard. Zostawimy sobie na normalu. Możemy wyzerować counter buszków i możemy wejść w ustawienia. W ustawieniach atomizera możemy ponownie zmierzyć oporność grzałki. Jak widzicie 0,17. Możemy sobie ustawić waty. Gdybyśmy korzystali z trybu kontroli temperatury, to moglibyśmy tutaj zmienić temperaturę. No i możemy zmienić ten boost, czyli właściwie możemy zrobić to samo co na głównym ekranie. Możemy sobie zwiększyć lub zmniejszyć jasność naszego ekranu. Możemy zmienić kolor menu. Ja sobie zostawię na żółtym. No i możemy sobie ustawić presety pod naszych użytkowników. Jak widzicie, na pierwszym sobie ustawiłem. Nie wiem, po co jest tutaj ustawianie oporności grzałki, no ale jak jest, to jest. Możemy ustawić domyślne waty, no i ten tryb grzewania. Możemy zresetować do ustawień fabrycznych, wejść sobie w About i widzimy wersję oprogramowania. Teraz sobie zasquonkujemy. Jak widzicie, mam tutaj troszkę likwidu. W sumie możemy go dolać. Pokażę Wam, jak się to zalewa. Mam tutaj liquid, będzie to fluo fioletowe. Odkręcimy sobie buteleczkę. Otworzymy sobie nasz modzik, właściwie butelkę. Jak widzicie, ładnie, łatwo się odkręca. Nie trzeba tego często zalewać, bo pojemność butelki jest naprawdę duża. Ok, uciekło nam. No i co? Zalewamy sobie. Jak widzicie, zalałem sobie pół zbiorniczka. Zakręcamy teraz naszą butelkę. Zakręcona. Troszkę się tu ubrudziło w likwidzie, ale to nic. No i mamy zalanego. Teraz Wam pokażę, jak fajnie się squonkuje. Niestety moja wata ma już parę dni, więc wciskamy. I jak widzicie, pojawia się liquid, który zaraz pięknie nasączy naszą watkę. Jak widzicie, liquid się cofa bez problemu, także nie będzie nam siorbać. No i pięknie się nagrzewa.
Teraz było dużo liquidu, więc sobie strzelił. Ten box w cenie 329 zł jest według mnie jednym z najlepszych squonków na rynku. Ma niesamowite oprogramowanie, te presety norm, soft norm, hard jest, bo na hardzie te grzałki się naprawdę bardzo szybko, fajnie nagrzewają. Ja normalnie sobie wapuję na norm, bo to jest wystarczające. Jeżeli się mierzę z kimś chmurą, to zmieniam sobie na harda. Swoją drogą mam nakręcony Hellvape Dead Rabbit 3, którego recenzja pojawi się niedługo na kanale. Zasilam go akumulatorem 18650, w środku jest przejściówka. Powiem Wam, że ten akumulator bardzo szybko ucieka, no ale można też zasilić większym akumulatorem 21700 i tak naprawdę nie będzie to już żaden problem. Odczucia z korzystania tego sprzętu są naprawdę niesamowite. Według mnie jest to jeden z lepszych dostępnych modów na rynku. Oczywiście jeżeli ktoś chce squonka, to oprogramowanie Quest, które no właściwie przypomina DNA, jest bardzo fajne. Także dla takich też lekko zaawansowanych użytkowników ten sprzęcik będzie no, odpowiedni, wystarczający zdecydowanie. Jedyne myślę, że z czym mógłby konkurować, to Vendy Vape Pulse V2, bo on również jest squonkiem, no ale tam mamy troszkę już stary firmware. Tutaj jest to dosyć świeże i znane, bo no, występuje też w innych questach od Lost Vape. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja dziękuję Wam za tą recenzję. Zapraszam do sprawdzania innych recenzji. No i to było na tyle. Na razie.